No widzowie, czy wy też macie tak, że czasami wasz start wygląda w taki sposób? Wasz przeciwnik jest bardzo wysoko, a wy jesteście bardzo nisko. Pokażę wam w tym shorcie, jak to naprawić. Już tak, biegniemy. Robimy coś takiego, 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 takiego. Dajemy tutaj schody, biegniemy, robimy tak. Wskakujemy tutaj. No i mamy tak naprawdę ten start zrobiony. Teraz pokażę wam na full speedzie, jak to wygląda. Otóż tak to wygląda.
Widzicie, widzowie, ten po prawo to jest ja, ten tutaj u góry i tutaj. I zobaczcie, ile jest tutaj miejsca. Jest jedna kratka wysokości. Jeszcze tutaj zepsułem, bo chciałem go od razu podjechać.
No więc jak wam się podobał short, to zostaw łapkę i subika. Dzięki za oglądanie.